Witam wszystkich i w takich oto okolicznościach przyrody zapraszam Was dzisiaj na łódkę. Będziemy pływać łódką, stoi za mną, za chwilę się pakujemy i będziemy próbować na jeziorze łowić, ale nie ryby łososiowate. Będziemy łowić białoryb. Zobaczymy, jak się to nam dzisiaj tutaj powiedzie. Ej, wędka w klasie trzy, linka pływająca i tak jak mikronimfy. Przypon półtora długości, wędki małe, mikronimfy, na główkach dwa i pół, dwa zero chyba nie, dwa i pół. Jakaś mucha siadła na obiektyw, no ale no wolno jej, nie? No dobra. No i tak będziemy dzisiaj tutaj na jeziorze sobie łowić. Zobaczymy, jakie będą efekty. Mam nadzieję, że płotek głównie uda się trochę złowić, bo to głównie płotki będą dzisiaj celem tej podróży. Hmm. Czy będą duże? No nie wiem, trudno powiedzieć. Są na pewno, ale one tak biorą chimerycznie. Może się uda złowić kilka takich większych, no ale zobaczymy. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał. Jak będzie się film podobał, to zostawcie komentarz, napiszcie coś, czy wam się to podobało, czy nie. Dajcie łapkę w górę. No a co, ja tymczasem już ładuję graty, płyniemy i za chwilę widzimy się już z wędką i mam nadzieję, że z rybami. Jest, o jest, jest dobra. Teraz jest dobra płoteczka. Ale walczy jak rasowy pstrąg. Ohoho, jak fajnie ciągnie. Ładna. Ładna. Proszę, jak one walczą fajnie. Całkiem, całkiem. Zabawa jest całkiem dobra. I to jest taka dobra już płoteczka. A, ładna. Gruba rybka. Proszę, jaka ładna. Zapięta ładnie. No i wraca do wody.
Ta już była ładna, solidna. O, jest następna. Ale ta malutka. Jest następna, tylko mniejsza. Czyli są tutaj. To taki mały płotek. O, nie chce się sam odczepić. No i dobra. O, jest następna. Ale znowu malutka. Ta maluśka też. No, ale widać, że są tu. O, jest, jest dobra. Uuu, ładna. Ale fajnie. Oho, ho, oho, ho, to jest dobra ryba. Tylko żeby nie zaparkowała tam w te trawy. No i co? I jest w trawach? Chyba tak. Chyba jest po rybie już. A, nieładnie. Spróbujemy tam do niej podpłynąć. Ale to była dobra płotka. Ale wjechała w trawy. Chyba już po rybie. No, tu jest głęboko. I one tu stoją właśnie. Chociaż nie, ryba jeszcze jest. Ryba jeszcze jest. O, puściło, dobra. Ale już jej nie ma. Nie, jest ryba. Ale płoć, oho, ho. Musiałem ratować zestaw. I proszę, jaka płoć ładna. Gruba. Fantastyczna rybka. Piękna. I uciekła. O, jest. O, znowu fajna rybka. Znowu fajna rybka. Teraz idzie po powierzchni, już nie ciągnie tak gdzieś tam do trawy.
No, fajna płoteczka, kolejna. Jest, jest, jest. Jest fajna, fajna płoteczka. No też taka z tych większych. Kolejna. A i uciekła. O, jest. Teraz następna. Szybko wzdłuż tych trawek tutaj są ryby. No i kolejna taka. Ale ciągnie mocno. A, bo są dwie. Jest okoń razem. Okoń i płoteczka, proszę. Jedna ryba i druga. Dobra, odczepimy płotkę. I weźmiemy okonika. Ale okonik się sam wyczepił. Dobra. Siedzi, siedzi. Siedzi następna ryba. Płotka. Płotka nie jest duża, ale szalona. No chodź tutaj do góry, na windę. Zaraz cię wyczepimy. Dobra.
Jest, jest, jest. Jest następna. Ale biorą tutaj jak szalone. Jedna za drugą. Tylko nie ma takich większych. Są takie miarowe, ale nie olbrzymie. Jest. O, dobra ryba. Albo taki tylko był strzał na początku. E, taka standardowa. Bez szału. E, gruba, ładna. Ładne płotki, grube tutaj są. A, to tak się nie będziemy bawić, koleżanko. Chodź tutaj, zaraz cię wypuszczę. Ups. I poszła. Ale woda zaczęła płynąć. Ciągną wodę. O, jest, o, jest. Jest. Ładna. Ta jest ładna. Ale walczy ładnie. Widać, jak się ładnie świeci w wodzie. Do słoneczka. No i ta jest gruba. No niezła płoteczka, niezła. No już jest. Siedzi. Siedzi mały szkut.
I na windę jedziemy do góry. Jest. Zabawa fajna. O, jest. Jest kolejna. Troszkę chyba większa, ale to tak nie do końca. One tak wszystkie fajnie walczą na początku, a potem się okazują takie jakieś nieduże. No jak kolejna nieduża płotka, więc na windę i do ręki. Jest, jest, jest. Jest i co to będzie? Płoteczka. Zmiana miejsca. I są tu też płoteczki. No i ta jest troszkę większa, taka grubsza. Ładna, czerwone płoteczki, czerwone oczko. O, jest jeszcze ryba. Jest jeszcze ryba, ale mała. Mała płoteczka.
I się wypięła. Ostatni rzut. Jest, jeszcze jedna. O, ta jest dobra. Ta jest fajna. Ta jest fajna rybka. No, to jest taki już konkret. Płotek konkret na koniec. No i o, dobra, dobra sztuka. Uch. Na sam koniec, w ostatnim rzucie mamy fajną rybę, ale chodzi. I czyżby się wreszcie przydał podbierak? Ale fajna rybka, naprawdę. A może nie, zaryzykujemy i z ręki. Dobrze jest wpięta, ale piękna płoć. Uhuhu. Ale grubas niesamowity. Jest. Świetnie. Fajna rybka. Tak? Ładna płoteczka. Ale uciekła szybko. No i gdyby to nie był dzień powszedni, to można by było tutaj jeszcze pływać, łowić, łowić i łowić i szukać tych płotek, które mają trzydzieści plus, bo takie też są, bo były takie łowione. No ale dzisiaj widzieliście, fajna była zabawa, pogoda była rewelacyjna, troszkę wiatru, który nie był sprzymierzeńcem, ale dało się bez problemu łowić. No i kilka płotek udało się złowić, choć szału nie było. Dwie może takie były fajne, ta na koniec i gdzieś tam wcześniej. Coś tam spadło mi, wydawało się, że też mogły być fajne ryby. A tak, to same takie mniejsze. No ale zabawa jest przednia, jak ktoś ma takie zbiorniki pod domem, gdzie są płotki, no to widzicie, mikronimfy, długa linka, cienka żyłka i można spokojnie je sobie łowić i bawić się. I pewnie z brzegu, gdyby się dało rzucić, to też można łowić bez problemu, to nie musi być łódka. No ale na dzisiaj przypomnę tylko o subskrypcji, przypomnę o komentarzach, jak Wam się film podobał. A tak, to dzisiaj kończymy i do zobaczenia nad wodą w kolejnym odcinku.